Teraz masz tą rozwojową kobietę, powiedzmy, prawda? I zastanów się, co się wydarzy wtedy, kiedy ona pozna rozwojowego mężczyznę. No powiedz mi. Powiesz, bo jak jest wierna i mnie kocha, to zostanie. Ty jesteś, kurwa, masz czerwoną dupę i jesteś pawianem, bo to nie świadczy o miłości. Jeżeli ta kobieta kocha cię, to powinna cię kopnąć w dupę, żebyś otworzył oczy. Drodzy panowie, dzisiaj wideo będzie w szczególności do was, ale panie też niech posłuchają, bo myślę, że to jest bardzo znaczący temat. Oczywiście w dzisiejszych czasach kobiety się bardziej rozwijają niż mężczyźni. Jakie są tego efekty? No, wiecie, kiedy pracuję na przykład na konsultacjach, w większości jednak nadal są etapy, kiedy jest porówno, że mam tyle samo na konsultacjach mężczyzn co kobiet, ale w większości jednak to są kobiety. To jednak ta kobieta się rozwija, to drodzy panowie, co wy wnosicie do związku? Bo jeżeli okazuje się, że kobieta, która się rozwija, potrafi zarobić pieniądze, potrafi sama się ogarniać, to tak naprawdę do czego wy jej jesteście potrzebni? Bo mało tego, bo w wielu przypadkach jest tak, że wy się staracie, tego wam nie można odmówić. Chodzicie do pracy, upierdolicie się 12 godzin, przynosicie tą wypłatę, ale potem nie ma was. Nie ma was w sensie takim, że wy musicie odpocząć, wy musicie browara się napić, wy musicie z kumplami iść do baru. A co robi kobieta w tym czasie? Się rozwija. Pomijając fakt, że prawdopodobnie też pracuje, też pewnie ma pewnych rzeczy dosyć w swoim życiu i tak dalej, ale ona się rozwija. Efektem, bo porozmawiamy o efektach. Efektem tego będzie jednak to, że taki związek, drodzy panowie, prędzej czy później się rozpadnie. Dlaczego? Dlatego, nie mówię tego, żeby wam dopierdolić, tylko zrozumcie mnie, że staniecie się kulą u nogi dla tej kobiety, która się rozwija. Ona będzie więcej czuła, będzie więcej rozumiała, będzie bardziej świadoma, a z tyłu za sobą będzie miała małpiszona, która napierdala po 12 godzin. I nie zrozumcie mnie źle, bo ja nie oceniam tutaj, że wy macie rzucić pracę czy coś w tym stylu. To kompletnie nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyście się rozumieli nawzajem. Ale kobieta, która wzrasta w swoim życiu, ona więcej rozumie, ale wy jej nie zrozumiecie. Dlatego, kiedy pracuję z kobietami u siebie na konsultacjach, to wiele razy słyszę, że mój mąż to uważa za bzdurę ten cały rozwój. Kurwa, ludzie, faceci, weźcie wy się, kurwa, ogarnijcie, bo mówienie to, że kurwa trawa rośnie na wiosnę, to jest bzdura, to po prostu nie zdajecie sobie z tego sprawy, jakimi pawianami jesteście, kiedy mówicie, że rozwój osobisty to bzdura, że praca nad sobą to bzdura. To, że wy tego nie uskuteczniacie i de facto domyślam się, że może powstawać Pewnego rodzaju strach, że moja kobieta się rozwija i ona coś kurwa tam wymyśla, jakieś rzeczy robi. Ten strach jest uzasadniony, bo nie oszukujmy się, ona was w pewnym momencie zostawi. No bądźmy ze sobą szczerzy, kurwa, przecież ja wam coś powiem. Nikt wam tego szczerze bardziej nie powie niż ja i dosadnie. Bo jakoś patrzę, że to wszyscy by klaskali pośladkami, ale nikt tak naprawdę nie powie tego, o co w tym wszystkim chodzi. W życiu, drodzy panowie, chodzi o rozwój, chodzi o wzrost. Wzrost tej całej świadomości, jak postrzegacie rzeczywistość. Jeżeli wasza kobieta się rozwija, a wy jednak musicie odpocząć, bo ona jakieś bzdury wymyśla albo coś w tym stylu, no to wy zostajecie w tyle. Siedzicie jej na grzbiecie w pewnym stopniu, rozumiecie? I tu nie mówię o żadnych finansach, o tych innych rzeczach. Jedna rzecz. Teraz otworzyłem zapisy na Satori w Warszawie. No taka, wiecie, imprezka rozwojowa i tak dalej. Jedna osoba napisała do mnie, że przyjeżdża z mężem. Kurwa. Jedna? Oczywiście w większości kobiety prawdopodobnie będą. I dobrze. Ja, drogie panie, was będę wspierał, jak będę mógł, bo uważam, że jak trawa rośnie na wiosnę, staje się zielona, to tak samo człowiek powinien rosnąć, wzrastać i się rozwijać. Ale drodzy panowie, posłuchajcie mnie. Ja byłem w miejscu, kurwa, głębokiej nieświadomości. Pochodzę z rodziny alkoholowej. Sam ważyłem 136 kilo. Piłem. Miałem długi i tak dalej. I to się nie stało jakąś magiczną sztuczką, że teraz jest jak jest. To wynika z mojego rozwoju. Ale jeżeli wy żyjecie w świecie w przekonaniu takim, że jednak rozwój to do dupy, że to jakiś wymysł temu, żeby takiemu Brzozowskiemu i jemu podobnym nabijać kabzę i płacić za to, wiecie? To popatrzcie tylko, kurwa, na ludzi, którzy się rozwijają, którzy chodzą po jakichś tam szkoleniach, różnorakich, bo ja już nie wnikam tutaj, wiecie, w jakie, czy to są świadomościowe, biznesowe, marketingowe, rozwojowe. Zobaczcie, oni zyskują coś, czym od was nawet nie śmierdzi. Świadomością. To świadomość się nazywa. Świadomość tego, że ktoś postanowił zawalczyć trochę o siebie, że ktoś postanowił wzrastać, rozwijać się, pomimo tego, że wy mu pierdolicie kacapoły za uchem, że to bzdura, że to coś tam, a sami siedzicie w tym samym miejscu od x lat. I co wy myślicie? Wy jesteście wtedy elementem infrastruktury życiowej tej osoby, która się rozwija. Rozumiecie? Stajecie się niczym szafka.
Nie rozumiecie, kurwa, siebie, nie rozumiecie swoich emocji, nie potraficie, kurwa, tego wyrazić. Latacie jak kot z pęcherzem, to do, kurwa, do butelki zajrzę, to pójdę, to browary se kupię, tu coś tam. To jest efektem braku rozwoju świadomości, tego, co się wydarza. Nauczyli was, że mężczyźni muszą być twardzi. Czym jest, kurwa, twardość w mężczyznach? W tym, że nie potrafisz, kurwa, powiedzieć, o co ci chodzi? Że nie potrafisz powiedzieć, co czujesz? Że nie znasz siebie? To jest twoja twardość? Twardość wynika z tego, że nie mówisz o tym? A kiedy tak naprawdę stajesz się mężczyzną? Powiedz mi. Wtedy, kiedy dostaniesz dowód do ręki? A może wtedy, kiedy tak naprawdę, nie wiem, zdasz prawo jazdy? To jest wyznacznikiem twojej męskości? Kiedy jesteś mężczyzną? Bo mi się, kurwa, wydaje, że wtedy, kiedy stajesz się świadomy swojej męskości, to wtedy jesteś mężczyzną. Ja jestem świadomy swojej męskości, 120 na klatę biorę. O ty, kurwa, pawianie z czerwoną dupą. Jeżeli myślisz, że to jest wyznacznik twojej męskości, no to teraz już masz przykład tego, czym jest rozwój i czego ci brak. Prawda? No prawda, oczywiście, że kurwa prawda. Ja cię nie namawiam oczywiście, żeś ty się ze mną rozwijał, idź swoje żale wylewaj gdzieś indziej. Rozwijaj się u kogoś innego. Dla mnie to nie ma znaczenia. Ja wiem, że ci ludzie, którzy chcą się rozwijać, oni prędzej czy później trafią do mnie. Ale zastanów się nad sobą. I początkowe pytanie. Wyrzuć na przykład z odpowiedzi pieniądze i zastanów się, co wnosisz do swojego związku. Wywal pieniądze. Co wnosisz? Co dajesz dla swojej kobiety? No co? Powiedz. Stagnację? Kalkomanię dnia codziennego? Co dajesz? Co dajesz dla swojej kobiety, za co ona może być ci wdzięczna? Oczywiście to działa w dwie strony, bo kobieta też może się zastanowić, co daje, ale to było w poprzednim wideo, teraz mówię do panów. Co? Co to takiego jest? Bo jeżeli okaże się, że ty dajesz jej tylko i wyłącznie kalkę, że przyjdziesz codziennie o godzinie 16, 18, ona ci podstawi talerz pod gębę, żebyś zeżarł, a tak naprawdę z tego życia nic więcej nie ma, bo dożyjesz tych 60-70 lat, a w momencie, kurwa, kiedy zostanie ci parę dni, dojdziesz do wniosku, że jakieś 40 lat to powtarzałeś jeden dzień. Jak, kurwa, dzień świstaka. Na tym polega życie? I niech ten twój małpi mózg nie przekłada tego na finanse. Niech twój małpi mózg nie przekłada tego, że trzeba rachunki płacić i tak dalej. Ja nie jestem debilem, ja zdaję sobie z tego sprawę, że to trzeba robić. Na tym polega życie. Tylko czy ty jesteś tym trybem? Takim, wiesz, trybem, kurwa, w jakiejś takiej formalnym tworze?
Bo mi się zdaje, że zobacz, już kobiety w dzisiejszych czasach ten trybem, który ty jesteś, tym trybem mogą łatwo zastąpić. Sobą, już nie, że kogoś, kimś innym. Ale zastanów się. Teraz masz tą rozwojową kobietę, powiedzmy, prawda? I zastanów się, co się wydarzy wtedy, kiedy ona pozna rozwojowego mężczyznę. No powiedz mi. Powiesz, bo jak jest wierna i mnie kocha, to zostanie. Ty jesteś, kurwa, masz czerwoną dupę, jesteś pawianem. Bo to nie świadczy o miłości. Jeżeli ta kobieta kocha cię, to powinna cię kopnąć w dupę, żebyś otworzył oczy. Rozumiesz? I ja nie muszę tego wypowiadać, bo to się dzieje już, drodzy panowie. To się dzieje. Teraz zastanówcie się, nie to, czy ona was kocha, tylko czy wy ją kochacie. Bo jeżeli chcecie zostać przy rozwojowej kobiecie, to ja wam proponuję, kurwa, się brać za siebie. Bo to będzie wyrazem miłości do niej, jeżeli będziecie się razem z nią rozwijać, a nie pierdolenie bzdur, że jeżeli mnie kocha, to ona zostanie przy mnie. Przy kim? Przy pawianie, kurwa, z czerwoną dupą? Wolność domku w swoim domku. Panowie, ja swoje zdanie wyraziłem w tym temacie. Przemyślcie to oczywiście sobie na spokojnie. Pamiętajcie też, że przemyślenie tego jeszcze nic nie daje. Działanie. Jesteście jako faceci i mężczyźni stworzeni do działania, rozumiecie? Jesteście, kurwa, zobaczcie, 40 tysięcy lat wstecz się cofacie, mężczyzna to był człowiek czynu. Brał, kurwa, dzidę, poszedł polować. Trzeba było postawić dom, budował dom. Dzisiaj tak to nie działa, dzisiaj to działa trochę inaczej, świat się zmienił, ale my dalej jesteśmy tymi pierwotnymi ludźmi. Nie zapominajmy o tym, nie wywyższajmy się poprzez swoją inteligencję i kurwa nie zapominajmy o tej czerwonej dupie, którą mamy, jako małpy jeszcze. To jest bardzo ważna sprawa, żeby się nad tym, moi drodzy panowie, zastanowić, bo te wideo nie jest po to, żeby was obnażyć, upokorzyć czy coś w tym stylu, ale żeby wam dać trochę do myślenia. Szczególnie tym, którzy mają rozwojową kobietę obok siebie, która zaczęła się rozwijać. A wiem, kurwa, że tych kobiet się robi coraz więcej i bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Więc może, jeżeli już w jakimś stopniu przemówiłem do twojego zakutego łba, to weź swoją kobietę, przyjedź do mnie na warsztaty. Będą w Warszawie. Nie chcesz? Idź do kogoś innego. Kurwa, wykupcie sobie jakieś kursy. Zamiast siedzieć oglądać zasranego Netflixa o godzinie, w godzinach wieczornych, obejrzyjcie sobie kurs od kogoś. Czy to ode mnie, czy to od kogoś innego. Nie ma znaczenia. Zacznijcie się razem rozwijać. Wiecie, jaki związek staje się fascynujący, kiedy te dwie osoby się w nim rozwijają? A dla waszych zakutych, zseksionych łbów bierzcie pod uwagę, że rozwój przekłada się też w dużym stopniu na seks.
Bo jeżeli twój seks dzisiaj wygląda tak, że przychodzi kobieta, wybaczcie, drogie panie, wypina dupę, ty robisz swoje i zasadniczo to jest po robocie, to zobacz, w różnych aspektach życia jest wskazany rozwój. W tym momencie, gdzie jest seks, też. No co? Zdziwieni? Panowie, ja mam nadzieję, że wy się obudzicie w końcu. W końcu, no, jakaś część na pewno się obudzi, już jest jakaś część obudzona, bo ci, co po niektórzy już widać po nich, że rozumieją to, co ja mówię. Nie wyłapują słów obelgi w kontekście pawiana z czerwoną dupą, tylko rozumieją, co ja mówię. I to jest cholernie ważne. I ci panowie będą szczęśliwi. Tak będzie. Będą szczęśliwi, zadowoleni, spełnieni, będą mężczyznami tak zwanymi. Bo męskością nie jest tylko i wyłącznie przynoszenie pieniążków do domu i zapierdalanie po 12 godzin na budowie. To nie jest męskość. Pamiętajcie o tym. W sumie już nie chcę się rozwadniać, bo chyba wystarczająco się wyłożyłem. I, drodzy panowie, jeżeli macie chęć i zaufanie do mojej osoby, zapraszam. Z chęcią wam pomogę. Uwierzcie mi, że kurwa, moja kiedyśniejsza czerwona dupa była tak czerwona, jak latarnia w Holandii. Ale pewne rzeczy się zrozumiało, więc mam nadzieję, że i wy zrozumiecie. Zrozumiecie. Im szybciej, tym lepiej, bo wyjścia to wy raczej nie macie.